Cześć, z tej strony LEGOManiak trzy tysiące i pomyślałem, że w końcu jak mam Onuę i Protector of Earth, to wypadałoby zrobić ten oto kombiner. Tak, kombiner. A więc tak. Onua i Protector of Earth. Każdy ma po pajączku. I co teraz? Co? Teraz trzeba sprzątnąć pudełka. Krok pierwszy, sprzątnąć pudełko. Krok drugi. Uważać, żeby nie zgubić stadów. I teraz będzie timelapse, jak buduję ten oto jakże skomplikowany kombiner Onuy i Protector of Earth. Psz. Więc tak, tak wygląda kombiner Onuy. Ej. Timelapse chyba mi się wydaje był trochę krótki, więc postaram się zrobić wszystko jeszcze raz i wam wszystko wyjaśnić, żeby to coś, to wideo trochę trwało, a nie jakieś minutę, dwie i koniec. A więc tak, ściągamy naramienniki, ściągamy ten, te oto przeźroczysto-fioletowe kryształowe wiertło, odkładamy pajączki na, na, tam, tam, na bok, gdzieś, gdziekolwiek. Bierzemy Onuę. Sru. Patrzymy na instrukcję, bo na serio to jest mega skomplikowane. Najbardziej skomplikowana budowla, jaką kiedykolwiek budowałem. Bierzemy naramienniki. Nakładamy je na, na ramienniki Onuy. I koniec. Koniec? No nie, no serio. Dobra.
Koniec. Tak wygląda spower-upowany Onua, kombiner Onuy i tego oto matora, e, protektora. Nie, nie, nie będziesz mi tu strzelał. Nie, nie masz mi nie strzelać. Ojej, zapomniałem, zapomniałem. Ważna część. Ziu, dwa pajączki. I tak oto wygląda kombiner Onuy. Teraz Onua może zgnieść je swoimi wielkimi stopami, albo swoim młotem, albo usunąć im kończyny jego kryształowym wiertłem. I tak. Tutaj widzimy powiększone naramienniki. No nie, nie, tu nie ma nic do gadania, no proszę, no Lego, dlaczego, dlaczego nie zrobiliście czegoś porządnego? Dlaczego zrobiliście to tak jakby na odwrót, że po prostu dajesz pro, bronię protektora, toa i to by było na tyle, no dlaczego, no. No dobra, nic nie mam więcej do powiedzenia, no. Cześć, trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku, ja jestem LegoManiak trzy tysiące, a to są pajączki.